Moja siostra ma wam do pokazania kryształy, które, które są symbolem jej idolek z zespołu Katseye, czy jak to się czyta. I macie być dla niej bardzo mili. Chodź, Ala. Idę, idę. E, no dobra. A wiecie, że, że żeby to pudełko było fioletowe, to wszystkie kryształy muszą być w tym pudełku? Jak któregokolwiek z nich będzie brakować, to pudełko będzie takie granatowe, czy jakieś tam, czy szare. A jak są wszystkie, to jest fioletowe. Wow, ale fajna sztuczka. No dobrze, to powiem po kolei, który kryształ od której jest. No więc to jest kryształ od Sofii. O, kotwica i to fioletowa, jaka ładna. No. To jest tarcza od Danieli. O, trochę przypomina Elsę. W sumie racja, trochę przypomina Elsę, nieważne. E, to jest klucz od Lary, a nie Laury? Nie, Lary to nie jest polskie imię. A, okej. E, no dobra. To jest korona od mojej ulubionej. Jej imię pisze się Manon, chyba czyta się Menon, czy jakoś tak. O! A może ona jest jakąś królową słońca? Nie no, co ty, nie jest żadną boginią, jest człowiekiem. Taką po prostu ma. No taki ma po prostu diadem. A, okej. To jest wiśnia od e, tej, która nazywa się Megan. Tak, wiem, jest film o lalce, która się nazywa tak samo, czyli Megan. O, jak śmiesznie! Mogę tę wisienkę zobaczyć? Jaka ładna! I ostatnia to muszelka od Yunchi. No i widać, że one są z Korei Południowej po jej imieniu, nieważne. O, muszelka? Ja uwielbiam muszelki. Jaka ładna. No, napiszcie mojej siostrze miłe komentarze. To pa! Pa!